Cześć, siemanko, to świat, kolejny odcinek na kanale z tej strony, z tej strony, z Dogefuta na tym kanale. Więc tak czy siak, pomyślałam sobie, że skoro już praktycznie wszystko zrobiłem w Dogefucie, no bądźmy szczerzy, 16-odcinkowa seria jest na pewno pokazaniem, że da się dużo zrobić w 16 odcinków, co nie, to jest chyba oczywiste, ale nie zrobiłem jeszcze SBC, więc zrobiłem sobie SBC na Chrisa Wondolowskiego, no więc mi się wydaje, że będzie fajnie, co nie? Że będzie fajnie. To jest gracz MLS. Jak widzicie, wymagania są takie, że trzech zawodników z Ligi Amerykańskiej, 80 ratingu i 100% zgrania, więc dobra. Lecimy sobie. Na początku chcę zacząć na pewno z Ligą Amerykańską, więc lecimy sobie bramkarza na Ligę Amerykańską, a to mam Blake'a, więc nie ma problemu. Mam 4 powtórki. I Wastona mam dwie wersje, więc a skoro mam 113 paczek Red Pack, no więc jest na pewno ogromna szansa, że go trafię z Red Packa, więc dajemy sobie Wastona tak, albo w sumie gdzie będzie więcej zgrania, tutaj będzie więcej zgrania, no to nie ma problemu. Okej, bo no i tutaj na pewno dajemy sobie Davisa, ponieważ mam jego wiele powtórek i jeszcze będzie zielone zgranie. Tu dam Bastiana Schweinsteigera, a tu musimy dać, no to nie ma znaczenia czy Lodeiro, czy Doczkala, ale skoro Doczkala też mam dwie wersje, no to może nie Acosta. Przez przypadek kliknąłem. To Lodeiro. Niech będzie Lodeiro. I jak widzicie, mam już 6, nie mam, sorry, 5 zawodników z Ligi Amerykańskiej. To na pewno damy sobie jakiegoś napastnika. Na pewno nie dam Ibrę. Chociaż w sumie mogę dać Ibrę, ale nie wersję TOTS, tylko wersję normalną. Ponieważ na pewno muszę sobie nabić rating, bo on obecnie jest średni, więc dajemy sobie Zlatana Ibrahimowicza wersję klasyczną. No i dobra, teraz damy na pewno jakiegoś Szweda, chociaż w sumie, żeby mogło się połączyć. Nie, dajemy sobie Szweda. Jak coś mam tyle dogę, ponieważ dostałem od kolegi. No i jeszcze wygrałem w konkursie. Ja poszukałem sobie Szwecję, żeby był jakiś fajny link z grania. Tylko że ze Szwedami będzie problem, albo ja ich widziałem i nie ten, i to po prostu nie, albo ich nie zobaczyłem, albo ich po prostu nie mam, ale na pewno ich mam, no bo skoro mam Ibrę. Ale gdzie jest Szwecja? Ej, autentycznie nie widzę, czekajcie, muszę zobaczyć. Kurczę, no nie widzę Szwecji, naprawdę. Ej, naprawdę, jakiś ślepy jestem. Czekajcie, muszę popatrzeć z innej perspektywy. Tak, może z góry będzie łatwiej zobaczyć. Dużo jest tych państw. Jest Islandia, Finlandia. Ale Szwecji to tutaj nie widzę. Ty, no nie ma Szwecji. Dobra, nie. Nie, była Szwecja, widziałem. Jest tutaj Szwecja. Boże, jak ślepy, jest ślepy jestem, dobra. Guedeiti. I będziemy mieć srebrny link. I tutaj na pewno damy też jakiegoś zawodnika ze Szwecji, albo nie. Damy sobie po prostu jakiegoś powtórkę Elema. No może Hanni na przykład. Niech będzie Hanni. Bo też nie potrzebujemy 100 zgrania. Dobra. Skoro mam powtórkę Deco, chociaż nie wiem, czy tak dobrze, że poświęcę, ale dobra. Trzeba na pewno podbić rating i zgranie. A skoro mam go powtórkę, to nie ma żadnego chyba problemu.
Tu damy sobie Manciniego, Totsa, no i zobaczymy. Teraz mamy już 80, mamy 80 ratingu, więc teraz w sumie chyba nie. Chyba nie ma sensu dać Manciniego, czyli tylko kogoś z MLS, więc damy sobie kogoś z MLS-a, z Ligi Amerykańskiej, dobra. I Kashia. No dobra, dobra, i teraz może uda się podbić Opara i zobaczymy. Mamy 98, 81, więc nie jest 180 niestety. Więc w sumie nie wiem, mogę to przekładać jakoś, bo chyba więcej zrobić nie mogę. Ale no na razie każde przesunięcie nie ma żadnego sensu. Więc chyba będę musiał zmienić Hanniego, chociaż boję się, że spadnie mi ten rating. Więc damy sobie chociaż sobie Piatti, nie no, Piattiego nie chcę, bo to jest niewymienna karta. Dobra, dam Carlosa Vele, ale kurczę, no nie wiem, jak ja mam to połączyć. No nie wiem, nie wiem. Chociaż poczekaj, tu jest Amerykanin, więc możemy dać jakiegoś zawodnika właśnie ze Stanów. No i jest Johnson, jest Johnson i mamy 181, więc bardzo dobrze. Zaliczyliśmy sobie Chrisa Wondolowskiego, więc fajnie. Chris Wondolowski jest na naszym koncie. Bo zobaczmy sobie, jakie wymagania są na Immobile. No w sumie Immobile nie jest trudne wymagania, więc sobie zrobimy jeszcze Immobile, Liga Włoska i lecimy sobie jakieś powtóreczki. Jakieś powtóreczki Sorrentino, Mancini, tutaj teraz do góry Piotrek Zieliński i w sumie no mogę poświęcić tego Dybale, bo skoczy mi nie dość, że overall, to jeszcze zgranie będzie ok. I tutaj na pewno możemy sobie dać już jakieś lepsze karty, więc damy sobie na pewno Ger i może jakąś powtórkę z tego, na przykład Haller, nie potrzebuję tego, albo po prostu będę sprzedawać te powtórki z tego. I nie dość jeszcze tym bardziej to się łączy, ponieważ mam kartę Pro. Więc dobra, no potrzebuję 85 zgrania, 87 ratingów, więc dosyć duży ten rating jest. No ale dobra, możemy poświęcić jakąś kartę. No Pulisic to nie jest marzenie moje, więc mogę go poświęcić. Tak samo jak Eggestein. Chociaż sobie Eggesteina to mógłbym sobie zatrzymać, no nie wiem. Zależy, zobaczymy później. Wyjdzie w praniu. Teraz może przejdziemy sobie do Ligi Francuskiej. No albo po prostu dajemy sobie jakąś powtórkę ikony. Ikona. O, ale tylko Ryana Giggsa mamy, no niestety szkoda. No ale mogę dać za to, nie wiem, zobaczymy, z jakiego państwa jest Eggestein. No Eggestein jest z Niemiec, więc sobie to, mogę się tego spodziewać. Więc dajemy sobie Gnabry'ego, no i mamy zielony link, Volland i ten. I skocznie nam strasznie zgranie, a rating też słaby nie jest. Więc zobaczymy. Tutaj możemy dać Zyle albo Dach. Dam sobie tak, bo mam go w lepszej wersji i mam znowu pełny link, a rating już chyba odpowiada. Nie, rating musi być jeszcze jeden wyższy, ale on będzie, ponieważ damy sobie, może damy sobie Boatenga albo Albo dam Zyle. I mamy chyba wystarczająco, nie. Jednak ocena zespołu, sorry, ocena zespołu musi być 87, a my mamy 86, no cholerka. Nie wiem, co ja mam zrobić. To może zmienimy sobie bramkarza, chociaż nie, bo wtedy spadnie mi to. No to nie wiem, to może zmienimy sobie Wylanda i damy sobie Wernera, ponieważ mamy go w lepszej wersji. I tak, dokładnie, jest ok, więc mamy sobie Ciro Immobile, więc fajne, fajne to SBC. I wydaje, że wam się ten odcinek też spodoba. Taki luźny odcinek, nie jakiś taki, że no po prostu fajne, luźne SBC. Mi się wydaje, że taka forma będzie wam się podobała. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli się ten odcinek spodobał, to dajcie łapkę w górę, strzelcie subika. I to było tyle z tego odcinka. Cześć!